Dzień dobry, witam Was dzisiaj na mapie Wrocław, gdzie będę strzelał zające i dzikie lochy. A w tej bitwie mam mm, do zrobienia zadanie dzienne polegające na tym, żeby rozegrać tą bitwę na trzecim miejscu. I jak widać, bitwa jest rozgrywana z jednym punktem, yy, czyli będzie naparzanie. I, i oczywiście jadę sobie też na swoją ulubioną y, metodą na objazd. Przede mną skutecznie mnie blokuje M cztery, no ale to nic, jakoś się dogadamy, będziemy sobie tutaj wyniki robić. Jak widać na minimapie, na razie nikt się tam nie udaje w stronę kapa. Za to całkiem sporo czołgów jest od przeciwników też z naszej strony. I S dostał krytyka na wieży, jest ładowniczy tam obrażenia dostał. Złapał uszkodzenia drużynowy tutaj w tej M cztery. Pokazują się następni chętni, jest Tygrys H jeden. Kolega trochę mi zasłonił tego tygrysa, no ale udało się go trafić. Za rogiem schowany jest następny tygrys, tym razem E. No ale pokazał weak spoty i tutaj nie było problemu. Zrobiony drugi frag. Jeszcze tam jakieś czołgi chyba są. Ale nie bardzo mogę wyjechać, bo przede mną na tym przestrzale jest coraz więcej przeciwników. Jest Pantera D. No tak, tutaj po prawej stronie, tam gdzie mówiłem, jest jeszcze schowany I S drugi. A ja próbuję znaleźć jeszcze jakieś tutaj przestrzały, jakieś fragi porobić. No to nie jest łatwe strzelić się w jakikolwiek cel, ale próbuję. No, coraz więcej przeciwników wyjeżdża z respa, tam był Tygrys, jest S U sto dwadzieścia dwa pięćdziesiąt cztery. Pokazują się jakieś podświetlenia zielone, no ale trudno będzie tam y, y, trafić, bo oni mają takie same osłony jak my tutaj.
Strzał do Isa. Tylko za trafienie, żadnych uszkodzeń nie zrobiłem, ale dostałem asystę dzięki temu. Przeciwnicy w międzyczasie przejęli już punkt. Dlatego yy, trzeba się wziąć za roboty, no za robotę, bo fajnie by było wygrać bitwę, chociaż ja nie mam takiego parcia na wygraną. Za dymem są, są ustawieni przeciwnicy. Tylko muszę poczekać, aż się trochę przerzedzi ta, ta mgła. O, taki strzał na ślepo, zupełnie niepotrzebny, bo teraz do, y, zaczęli się y, wyświetlać, a ja na przeładowaniu już nic nie mogłem zrobić. Ten y, przestrzał tutaj warto jest pilnować, ale na plecach pokazali się y, następni. To jest Pantera A i I S drugi. Pantera odjechała, ja strzelam do Isa, niestety rykoszet poszedł tam, wzmocniona jest dolna płyta i nie przyjął się ten strzał. Za to Panterę A mam ustawioną bokiem i tutaj nie było problemu. Za to Oibl zrobił mi obrażenia. Czekam na naprawę, ale dokończył mnie właśnie ten I S. No, kilka, kilka fragów zrobiłem. Wielkiego, wielkiej, wielkich dokonań nie mam, no ale drużynowi zdążyli przejąć punkt, a ja idę w samolot, bombowiec. To jest B dwadzieścia cztery. Nie mam nawet żadnego myśliwca na ogonie. Nie lubię latać bombowcem na miejskich mapach, bo tam zawsze jest jakaś os- osłona. I kiedy leci się z niewłaściwej strony, trudno jest zrobić jakieś fragi, czy cokolwiek innego sensownego. No i jak widać z tego nalotu nic, nic się nie przyjęło. Teraz padają jakieś trafienia, może będą asysty.
Rzucam na przeciwników artylerię, po co ma się kisić u mnie. Niech chociaż jakieś uszkodzenia się od niej trafią. Tutaj zeszło M pięćdziesiąt jeden, a przede mną jest ten S U sto dwadzieścia dwa pięćdziesiąt cztery. Dla Tygrysa jest to groźny przeciwnik, dlatego że od przodu nie bardzo można mu tam wielkie, wielko, wielko, wielkiej krzywdy zrobić. Ten Tedek się schował za budynkiem. Najpierw myślałem, że może jeszcze się pokaże, wynurzy zza rogu, no ale definitywnie tam schowany. Jeszcze poleciały na niego bomby. Wolałem od nich odjechać, a miałem też nadzieję, że one rozwalą tego y, niszczyciela. Okazuje się, że nie, dlatego po, będę do niego podjeżdżał. Tutaj ostrożnie, nie ma co szarżować, bo jeden strzał może skończyć panterę bez żadnego problemu. No i właśnie y, S U patrzy się na mnie, czeka na mnie, aż wyjadę, dlatego zrzucam dym, żeby go odciąć tu, od, od tej, od tej ulicy. Na przestrzale właśnie Tipo odbija punkt. Przejechał mi tam M pięćdziesiąt jeden, kiedy patrz-, patrzyłem się, co robi S U. No ale dym był już wystawiony. Wyjechałem do niszczyciela i nie miałem wielkiego problemu, żeby go rozwalić, bo no bo z boku to jest łatwy cel. Gorzej, że sam dostałem obrażenia, które muszę, chcę czy nie chcę naprawiać, zwłaszcza że teraz ta M pięćdziesiąt jeden rozwaliło mi yy, wieżę, zamek i tak dalej, i tak dalej. Został mi tylko jeden załogant, no muszę po prostu i, i na całe szczęście yy, drużynowi pomogli, rozwalili tą M pięćdziesiąt jeden. Niestety straciliśmy już kapa i nie ma tam nikogo, kto by mógł go odbić, powalczyć z tym Tipo, który go odbił. Dlatego będę tutaj zostawię drużynowych, niech się bawią z tymi czołgami od przeciwników, a sam jadę na A.
Mam tylko dwóch załogantów, przeładowanie będzie trwało wieki. Dlatego muszę bardzo uważać, co będę robił, żeby nie popełnić błędu przy tym Tipo. A Tipo stał, stał tyłem, dostał podpalenie. Teraz się obraca, odbijam jego strzał. Powoli, ale kończę przeładowanie, podjeżdżam sobie jak najbliżej i teraz strzałem w jarzmo dokończyłem yy, tą M cztery i mogę przejąć, odbijać yy, punkt. Gorzej, że z respa wyjechał następny przeciwnik. Tutaj kolega zza kanału przyjechał też przejmować. Lepiej by zrobił, gdyby został tam, gdzie był. To jest Pantera F K nasza. Ja idę ponownie w bombowiec. Będę tutaj na punkcie przejmował. No kolega w Panterze zrobił błąd. Trzeba było pilnować tego przejazdu, okazuje się w tej sytuacji. No a jak widać na mapie zostało tylko dwóch przeciwników, ta M T M pięćdziesiąt jeden, który jedzie do nas, i ciężki czołg. Wrzucam bomby w kierunku kapa. M pięćdziesiąt jeden rozwalone i ja też. Różnie już na mnie bomby zrzucali. Tu pozdrawiam swoich klanowiczów. I w ten sposób dołączyłem do ich grona. Ale za to jaka skuteczność. Dzięki temu nalotowi udało się obronić kapa i wygraliśmy bitwę, a ja mam pierwsze miejsce. Bitwa może nie jest szczególnie udana, jest tylko siedem kapu, siedem fragów, ale rozwalenie swojego czołgu bombami jest szczególnym osiągnięciem, dlatego wam tą bitwę pokazuję. Z mojej strony to wszystko, dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!